można znaleźć tu w Jaworznie.
Drogi, ponieważ załatwił to nam pan Donald Tusk, podpisując wszystko pani Ewa Kopacz, która właśnie wpędziła nas w tą biedę właśnie.
Zapraszamy. Nie, niech pan powie, ale
Proszę bardzo, tylko
Panie pośle, pan jest z Jaworzna,
zapraszamy.
proszę nie kłamać.
niech pan nie kłamie.
Dobrze, niech pan nie kłamie.
To jest serce energetyczne Polski.
Proszę dalej, my będziemy się wtrącać i będziemy dawać kontrę.
Posłowie ze Śląska, wstyd dla Jaworzna. Wstyd dla Jaworzna, posłowie ze Śląska.
Panowie, naprawdę macie mikrofony, zapraszamy.
Wstyd! To są nasze miejsca pracy. Nie ma pan prawa się wypowiadać w ten sposób.
Tak jest.
Nie wie pan.
Właśnie o tych miejscach pracy.
Zagwarantuje pan?
To właśnie blok w Jaworznie został zbudowany za 6 miliardów złotych, ale przez rok nie dało się go uruchomić, a teraz stoi zepsuty. Zamiast produkować prąd,
Uruchomienie bloku, fachowiec. Brawo! Wiedza, brawo za wiedzę! Brawo! Zajmijcie się grzaniem w Sejmie. Wiecie, że tam się też grzeje.
Właśnie nie wiem, gdzie jest pan Sienkiewicz?
Nie, Sienkiewicz grzeje ino. Tak.
jeszcze raz zapraszamy do mikrofonu.
Panie, o literaturze, nie tutaj, o energetyce.
Zamiast ten blok, który jest za nami, zamiast produkować prąd, tani prąd w niskoemisyjnym warunkach, niskoemisyjny blok, produkujemy prąd drogo w starych blokach węglowych, pamiętających jeszcze czasy Edwarda Gierka.
To płaci Donaldowi Tuskowi, mamy drogi prąd w Polsce dzisiaj właśnie.
Wstyd dla Jaworzna, panie! Serce energetyki Śląską, wstyd!
I przez to właśnie mamy drogi prąd.
Wstydziłby się pan! To są nasze miejsca pracy, wstydziłby się pan!
Tak właśnie Donald Tusk podjął decyzję o budowie tego bloku, a rząd Prawa i Sprawiedliwości, premier Morawiecki, minister Sasin nie potrafią tego bloku uruchomić. Czy to jest nieprawda, panowie?
Sejmik Rady Miasta, tam rozmawiacie na te tematy, nam dajcie pracować!
Czy to jest nieprawda? Czy ten blok pracuje?
Panie pośle, ja myślę tak. Panie pośle, ja myślę tak.
Zapraszam, ale nie... O!
Jakby ten blok był bliźniaczy do tego, który był w Opolu, to wszystko by było dobrze. Tylko wie pan, niech pan mi wybaczy, ale jak podejmowano tę decyzję, to ja akurat byłem pracownikiem Tauronu Wytwarzanie. I ja wiem, kto wtedy stał na czele, wie pan. Był taki pan Gramatyka, który w Tauronie, drodzy państwo, chyba za 2,5 miesiąca zarobił 650 tysięcy. To nie jest taka mała kwota, więc nie mówmy o uczciwości. Był pan taki Grat, który budował między innymi, powiedzmy, taką elektrownię, wie pan, w Blachowni koło Kędzierzyna-Koźla i on nie wybudował. I jak państwo wiecie, był ministrem i tak dalej. Także ja powiem tak, jeżeli chodzi o energetykę, to rzeczywiście powinno to być racja stanu, czyli państwo wszyscy razem powinni się dogadać, ale mówienie tylko, drodzy państwo, że jest to wina Prawa i Sprawiedliwości, że ten blok nie chodzi, to jest nieprawda. Więc ja, panie marszałku, bo był pan też marszałkiem województwa śląskiego, o ile pamiętam, więc ja uważam, że powinniśmy do tego tematu podejść, że tak powiem, bardzo dokładnie i trzeba się uderzyć w piersi.
Tak.
Dlaczego żeśmy nie podjęli decyzji, że jest bliźniaczy blok w Opolu, taki sam tu i pewnie wychodził, bo do tego w Opolu nie ma żadnych, że tak powiem, zagrożeń. Ja tu też z niektórymi posłami się znam i od was to nie chodzi o to, żebyśmy się bili i nie wiadomo co. Tu chodzi o to, żebyśmy mądrze rozmawiali o polskiej energetyce i szukali rozwiązań, bo i decyzje jednej partii, i decyzje niektóre drugiej partii niekiedy są, że tak powiem, niedobre, nie dla państwa, dla polityków, tylko, drodzy państwa, dla was, dla suwerena. Dziękuję bardzo.
Proszę to puścić.
Skocz Bogdan, Solidarność.
I my właśnie o tym, że ta decyzja, ten blok, te 6 miliardów to wydane jest ważne dla Polaków. Bo Polacy płacą za ten blok, który stoi właśnie w cenach energii. I dlatego ceny energii między innymi są tak drogie.
Nie, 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 nie! I znowu pan kłamie! Kłamstwo! Normalnie macie kłamstwo wpisane w swój program i nic poza tym. Energia jest dlatego droga, ponieważ pan Donald Tusk i pani Kopaczowa załatwili nam to w Unii Europejskiej.
Panie marszałku, bo tak mogę do pana powiedzieć. Jaką pan ma alternatywę zamiast tego bloku?
Dzisiaj ponad 60% płacimy za energię w
Jak pan chce obniżyć to?
Nie.
CO2.
Jak pan chce obniżyć ceny dla mieszkańców?
Dlatego Polacy mają biedę.
Skoro pan mówi, że coś jest złe, jaką pan ma alternatywę na dzień dzisiejszy? Przypominam jeszcze o cieple systemowym, czyli najtańszym cieple, źródle energii cieplnej dla mieszkańców Jaworzna. Bo blok energetyczny, który tutaj stoi, kompleks energetyczny, który jest w Jaworznie, jak pan wie, pracuje w kogeneracji z ciepłem systemowym. Jakie pan ma rozwiązanie? Dzisiaj zamykamy konkretnie. Czy szczujemy tylko?
Proszę państwa, proszę pana.
Czy szczujemy?
Proszę pana. Ale dacie powiedzieć, dacie powiedzieć, dacie powiedzieć.
Niech pan powie. Poczekajcie chwilkę, słuchamy odpowiedzi.
Im wcześniej ten blok będzie pracował, tym prąd będzie tańszy i emisja będzie...
I dzisiaj pan przeszkadza. Nie wiem, czy pan wie, to jest faza uruchomienia bloku. Na dzień dzisiejszy będą przeprowadzane w najbliższym czasie próby i wprowadzam go w system energetyczny Polski. Pod sam koniec pan, robiąc sobie PR i szczując ludzi między sobą, wskazuje niesłusznie drożyznę, która może funkcjonować w Europie i w Polsce. Bo przypomnę tylko tyle, że jeżeli chodzi o dostęp do energii elektrycznej, na dzień dzisiejszy stanowimy stabilność energetyki europejskiej. Mamy najtańszą energię ze względu na to, że opieramy się na swoich zasobach, a nie na zasobach, które są dostarczone z obcego kapitału. Rozumie to pan?
Rozumiem i myślę, wie pan.
Więc proszę nie szczuć, my jako pracownicy razy 10 miejsca pracy dookólne chcemy pracować w tym mieście i chcemy stanowić krajową energetykę i stabilność krajowej energetyki bez dostępu obcego kapitału. I to nam właśnie ten blok gwarantuje i stabilność energetyki w Jaworznie gwarantują nam nasze jednostki wytwórcze. I to jest najważniejsze.
Tak jest. To jest najważniejsze.
Alternatywy pan nie ma na dzień dzisiejszy.
Ale żeby była jasność, mówimy o tym samym, tak? I my kibicujemy, piszemy, prosimy, <clears throat> żeby ten blok był otwarty.
To nie jest kibicowanie.
Natomiast dzisiaj ceny energii są wyjątkowo drogie, między innymi dlatego, że ten blok nie chodzi.
Nie, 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 nie.
Absolutnie nie! Absolutnie nie!
Dzięki panu Tuskowi, pani Kopacz.
Absolutnie nie.
Szanowni Państwo, ale pozwólcie Państwo,
Prosiłbym nie kłamać. Prosiłbym nie kłamać. Propagandę. Proszę sobie wejść na stronę PSE i zobaczyć, ile my eksportujemy jako Polska do ościennych krajów energii.
ale
Dziennie eksportujemy bardzo dużo energii. A wie pan dlaczego? Bo w krajowym systemie energetycznym, w europejskim systemie energetycznym W pierwszej kolejności jest zielona energia i źródła wiatrowe. W ostatnim miejscu jest właśnie stabilizacja energetyki oparta na krajowych zasobach, czyli na paliwach kopalnych. I my dzisiaj ratujemy energetykę europejską. I nie ma pan prawa mówić, bo decyzje unijne właśnie i regulacje unijne powodują to, że jesteśmy na końcu dopiero brani pod uwagę, gdzie powinniśmy być podstawą dla szpitali, dla jednostek funkcjonujących w naszych miastach. I to nie ma nic wspólnego z drożyzną. Drożyzna jest związana z brakiem surowców i z brakiem wiatru i z brakiem światła. A dlaczego? Bo opieramy się na OZE niesłusznie. I niestety czkawką się odbija w całej Europie. Nie pozwolimy na niszczenie naszej energetyki.
Szanowni Państwo,
Nic nie wie pani o górnictwie.
proszę pana, w sektorze górnictwa przepracowałem 5 lat, ale to nie o to chodzi. Nie o to chodzi. I ci z Państwa, którzy byli zaangażowani również w negocjacje w 2014-2015 roku, doskonale zdają sobie sprawę, że w tych wszystkich pracach uczestniczyłem bardzo mocno w Urzędzie Wojewódzkim w Katowicach. Z pozytywnym. I chcę Państwu powiedzieć, że ten blok jest potrzebny i po to był wybudowany, żeby produkować energię.
To po co te plakaty? Po co te kreski z tyłu?
A jeśli Państwo się zastanawiacie, dlaczego cena energii jest taka droga, to jest dlatego taka droga, że przez 2 lata ten blok zamiast produkować energię stoi.
Szczucie ludzi. Merytorykę.
Gdyby w ubiegłym roku była produkcja energii w tym bloku energetycznym, to oszczędność byłaby rzędu 300 milionów złotych, bo dokładnie sami Państwo wiecie, że redukcja emisji byłaby o 1 200 000 ton mniejsza. Razy 60 euro to jest dokładnie 300 milionów złotych. To byłaby korzyść, to byłyby, ale
Kto wymyślił emisję? To jest emisja. Pan też w tym momencie emituje. Czyli mamy wszystko likwidować.
te
Sztucznie nadane.
środki zostałyby w Tauronie. Te środki zostałyby w Tauronie, bo Tauron miałby dokładnie takie same przychody, a nie miałby tak wysokich kosztów. Szanowni Państwo, to co się dzieje tutaj jest również wynikiem niekompetencji rządzących.
Unii Europejskiej
Niekompetencji Platformy Obywatelskiej i Unii Europejskiej.
Tutaj
Brawo, tak jest! Niekompetencja Platformy Obywatelskiej! Brawo! Niekompetencja! Niekompetencja!
Jaworzno słynęło z tego, że miało wybitnych energetyków, twórców potęgi również tej firmy.
i ma dalej, pozwólcie nam pracować.
Pan Jan Kurp, Stanisław Tokarski.
I wybudowali po 10
Doskonale wiecie, co to są za osobowości. To są ikony polskiej energetyki. A dzisiaj mamy Zdzisława Filipa. Dzisiaj mamy Zdzisława Filipa. Przez takich ludzi po prostu jest sytuacja dokładnie taka, jaka jest. Ludzie bez kompetencji, bez wiedzy, ludzie, którzy doprowadzili do dzisiejszych gigantycznych strat w tej firmie.
Kłamstwo jest wpisane w wasz program.
Wstyd dla Jaworzna! Wstyd dla Jaworzna! Dla was, za was jest wstyd!
Gdzie jest elektrownia jądrowa? Gdzie jest elektrownia jądrowa pana Grada?
Wybudowaliście, ile lat budowaliście?
Jestem przekonany, że mówimy dzisiaj naprawdę wspólnym językiem. Naprawdę nam zależy na tym, żeby ten blok pracował, żeby był to dostarczany węgiel z jaworzyńskiej kopalni i żeby prąd był tani. 6 miliardów złotych stoi i marnieje, a Polakom drożyzna, drożyzna energii, drożyzna chleba i rekordowa inflacja.
Dzięki Platformie mamy tą drożyznę. Dziękujemy bardzo.
Naprawdę, jeszcze raz, mówimy to samo, aczkolwiek wy dzisiaj inaczej kibicujecie, rozumiemy to, szanujemy, ale zakończmy budowę tego bloku. Pisowscy nominanci tu w tej firmie biorą kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie za to, że ten blok stoi. A Polakom bieda, a Polakom dziadostwo. No i nikt się z Polakami po prostu nie liczy. Ważne, że rząd napycha kieszenie, ponieważ wysokie ceny prądu to duże dochody do budżetu. I za to płacą wszyscy Polacy w rachunkach za energię.
Szanowni Państwo, jak widać, te emocje są bardzo gorące, ale chciałem podziękować przedstawicielom Solidarności. Ale ta sytuacja przypomina jedno. Moi drodzy, ta propaganda, która jest, pozwala wierzyć tym ludziom, że od 6 lat cały czas rządzi w Polsce inna opcja. Przecież to wy jeszcze przed chwilą blokowaliście jako Solidarność dostawy polskiego węgla do elektrowni. Przecież to wy protestujecie przeciwko polityce energetycznej tego rządu. Przecież to wy ogłosiliście pogotowie strajkowe i dzisiaj przychodzicie tutaj tylko dlatego, żeby bronić swojego kolesia, który z Libiąża jest i odpowiada za ustawę likwidującą górnictwo. No na Boga, zachowujecie się jak te karpie przed Wigilią, którzy się cieszą, że będzie Wigilia. Moi drodzy, to jest przykład największej niekompetencji PiSu. 6 lat rządzą, nie potrafią oddać tego bloku.
Niekompetencja Platformy Obywatelskiej doprowadziła nas do tej drożyzny, którą mamy dzisiaj.
To jest niestety taka sytuacja, że premier Morawiecki przez kolegów, szanownych panów, jest nazywany zdrajcą polskiego górnictwa.
Niekompetencja Platformy.
Razem z premierem Morawieckim jesteśmy z tego samego okręgu, z Katowic. I co się dzieje? My przyjeżdżamy tutaj upomnieć się o ten blok, upomnieć się o to, by polską energetyką zarządzali kompetentni ludzie. A co się dzieje? A w tej chwili kumple ludzi z tego rządu, kumpel pani Beaty Szydło Co robi? Dalej dołuje polską energetykę. I jeszcze jedna rzecz. Szanowni Państwo, przejedzono kilkadziesiąt miliardów złotych z certyfikatów energetycznych. Tak, z tych certyfikatów. Już dawno te pieniądze mogły pracować dla polskiej energetyki. Ale zamiast dzisiaj protestować przeciwko temu, co dzieje się w górnictwie, z przykrością stwierdzam, że wy dzisiaj tylko bronicie swoich.
Panie pośle, to nie jest prawda, to nie jest prawda. Certyfikaty zostały dawno wydane, dawno przejedzone.
Upomnijmy się wspólnie o to, żeby ten blok zaczął wreszcie pracować.
Nie ten
I dlatego całkowitą odpowiedzialność za to, co dzieje się dzisiaj w Jaworznie, odpowiada ten rząd.
Jeszcze chcielibyśmy porozmawiać.
I mam jedną... No, porozmawiamy o cenach energii.
Ceny energii elektrycznej w Polsce to nie jest ten blok, panie pośle. To nie jest ten blok.
Nie uwierzcie, szanowni państwo, w jedno.
Porozmawiajmy chwilę, tak? Porozmawiajmy. O faktach.
Porozmawiajmy o faktach. Niekompetencja ludzi zarządzających od 6 lat polską energetyką. Między innymi zmieniające się ciągle zarządy w spółkach Tauron, w spółkach Energa, PGE. To jest przykład tego, jak ludzie potrafią zarżnąć każdy dobry projekt. I niestety ceny energii w Polsce, zarówno gazu, jak i prądu, są w efekcie niekompetentnych rządów przez 6 lat. I dzisiaj pan premier Morawiecki zgodził się na to, co dzieje się w energetyce, podpisując odpowiednie porozumienia w Unii Europejskiej. A teraz tchórzy przyjść tutaj do tych ludzi, to podpuszcza, odpowiada takie głupoty.
To znaczy, że wy byście tego nie podpisali.
Panie premierze, niech pan tu przyjdzie i porozmawiajmy o energetyce. Tu, w Katowicach, w Gliwicach, w Rudzie Śląskiej. Możemy w każdym miejscu się spotkać. Tylko niech pan ma odwagę, albo niech pan wreszcie powie, że daliście ciała polskiej energetyce, bo ceny energii w Polsce to jest tylko wina pana premiera Morawieckiego i niekompetencji rządów.
Nieprawda. Panie pośle, nieprawda.
Dziękuję.
Nieprawda, panowie. Nieprawda. Nie jesteśmy w stanie się z tym zgodzić. Nie jesteśmy w stanie się tym zgodzić.
Jest prezes.
Ten blok, który tutaj za nami stoi, to jest Centrum Energetyczne Śląska. Również z tymi blokami, które pracują w Jaworznie, to my dzisiaj jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo energetyczne i go nie zakłócamy. Ostatnie ryzyko blackoutu było w 2015 roku i od 5 lat nie było żadnego przypadku, żeby elektrownie w Jaworznie nie pracowały, były zagrożeniem. Wysokie ceny energii? Oczywiście. Szanowni Państwo, fakty są takie. Dzisiaj paliwo kosztuje około 120 zł w tym bloku. Nawet może mniej, około 100 zł za megawattogodzinę. Cena parapodatku w postaci uprawnień do emisji to jest ponad 400 zł. Czyli my dzisiaj 4 razy więcej płacimy Europie za energię elektryczną niż za paliwo, które wydobywane jest tutaj na miejscu.
Do polskiego budżetu
Nie idzie do żadnego budżetu.
Nie idzie do żadnej Unii Europejskiej.
Darmowe uprawnienia, darmowe uprawnienia były faktem, były wydawane kiedy?
Ile jest darmowych uprawnień? Nie kłamcie. A ile potrzebujemy per
Cicho, cicho, cicho.
Były wydawane do 2015 roku były wydawane darmowe uprawnienia.
Trafia do budżetu.
Gdzie są? Zostały przejedzone. Nie dzisiaj. Były przejedzone przed 15 rokiem. Proszę pana, to jest wstyd, żeby przychodzić.
Nieprawda. Ale pan kłamie, bo przecież w 2015 były wynegocjowane.
No to gdzie jak mam być
To
Co pan
przejedzony?
jest wstyd.
oszukuje? Co? I pan
To jest...
Pana i tak zmienią.
pracował w Tauronie. Pan pracował w Tauronie.
Pan pracował w Tauronie.
Proszę nie
Pan
Proszę nie
przeszkadzać, proszę nie
pracował w
przeszkadzać.
przeszkadzać, proszę nie przeszkadzać, proszę nie przeszkadzać.
Tauronie, to proszę nie kłamać, bo pan się zachowuje tak, jak
Proszę nie
Nie
pewien oszust Wrocławia.
przeszkadzać.
ma dzisiaj darmowych uprawnień. Pełna cena energii elektrycznej jest obciążona parapodatkiem i panowie, to jest główny
Ale panu
Jaki
problem.
płacą za to, że pan tak mówi, nie?
parapodatek? Jaki
Proszę?
Panu płacą za to, że pan tak mówi.
parapodatek?
Mi płacą za to,
Jakby pan produkował energię, by pan 300 milionów złotych nie zapłacił w
Że pan tak mówi, a powinny...
mi płacą za to, żeby dbać o miejsca pracy tych ludzi, którzy są za mną, za 2,5 tysiąca najlepiej.
ubiegłym roku. No to jak pan dba? Jak pan dba? Dlaczego blok nie działa?
Dlatego, szanowni
Proszę panie.
Dlaczego pan przez 2 lata nie potrafi produkować energii?
państwo, bo blok, problemy z blokiem były od samego początku, tak?
Dlaczego? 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 Za kto rządził?
Ale...
Od 2020 roku.
Panie, ale blok nie pracuje przez rządy,
Kiedy się zaczęły pierwsze problemy?
No a przez
tylko panie,
Szanowni państwo,
nieudolność.
nie przez techniczne problemy, panie, nie opowiadaj
przykro mi, że ta dyskusja się odbywa w takich
No ale to trzeba
pan bajek.
warunkach.
usunąć, pan
Ja
No to przecież się to
dobrze wie.
zaprosiłbym po prostu do normalnej, merytorycznej dyskusji.
robi. To przecież się to robi, panie.
Natomiast na chwilę obecną my się zderzamy z problemami, które miały miejsce od samego początku.
Tam ludzie pracują cały czas.
Kiedy były problemy z falowaniem kotła, z układem paleniskowym?
W
Na dzień dzisiejszy, dziękuję
No
2020 roku.
bardzo.
myślę, że w tej atmosferze musimy zakończyć. Jeszcze raz wzywamy rząd do tego, żeby uruchomił ten blok, żeby tania energia była produkowana i żeby Polacy mniej płacili za prąd. Dziękuję bardzo.
Zróbcie okrągły stół energetyczny.
Szanowni Państwo.